Witam wszystkich na moim kanale. Taki świąteczny odcinek dla Was, krótki. Chciałem Wam pokazać, jaką następną parę paruję. Uwaga, tak ostrożnie, bo to są dzikusy. Cepele. Cepele. Są to młode po mojej parze. Jedyne uchowane w tym roku, nie trzy, jeszcze jeden był, ale to już pojechał do innego właściciela. I to będzie parka. Samiczka po prawej, samczyk po lewej. Obrączki z tego, gołąbki z tego roku. Parujemy. Zobaczymy, czy coś w tym roku się uda jeszcze wychować. Znaczy w przyszłym już. W przyszłym. I to będzie parka na, na przyszły rok. Jedną już parkę mam. I to będzie druga parka cepeli. Będą i na mamki, i po nich też chciałbym coś uchować. Zobaczymy, co z tego będzie. Zamykam. No już siedzą trochę to. I tutaj szykuję dla gołąbków, bo już nie będę do nich zaglądał. Karma, dodałem rzepaczku trochę. Dla krótkodziobów standardowo. I witaminy, elektrolity podaję. I chciałem Wam jeszcze pokazać, yy, chciałbym, jakie parki będą krótkich na przyszły rok. Ile ich planuję na ten moment, będzie ich cztery pary na, przysz na przyszły rok krótkich. Chyba że jeszcze jedna będzie, ale to zobaczymy. I to tyle. Widzimy się za chwilkę w gołębniku. Jak już to rozrobię wszystko i do zobaczenia. Jesteśmy już w gołębniku. Chciałem Wam pokazać, jak już pary się połączyły. Spokojnie, oj, spokojnie. Oj. To jest samiczka po prawej, samczyk. Tak jak na wcześniejszym filmiku. Połączone są w pary. Pierwsza moja parka. Ojej, ona to jest dzikuska. Ona dwadzieścia trzy, samczyk dwadzieścia, dwadzieścia cztery. Po różnych parach. Znaczy ona jest moją rozpłodową samiczką, a ten samczyk jest, jest po innej parze po prostu. I tak złączyłem, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Samczyk na lepszej główce, ona lepsze kosmy. I zobaczymy, jak to wyjdzie z tego. Ona jaśniejsza, on ciemniejszy. No zobaczymy, jakie młode wyjdą. O.
Samiczka płodna dała mi w tym roku chyba osiem, osiem, osiem albo dziesięć młodych. Lekko pulsuje, samczyk nie pulsuje. Sparzone właśnie kilka dni temu sparzyłem je i pierwsza moja parka na przyszły rok. To jest moja druga parka. Samiczka moja rozpłodowa od pana Krzyśka i samczyk czerwony. To jest młody po czerwonym moim samcu. Zakupiłem w tamtym roku. Znaczy w tym roku, no bo ten tu się kończy. I taka parka będzie. Planowałem do niego inną samiczkę jaśniejszą, ale wyszło inaczej troszeczkę. Tamta miała gorszą głowę. I tutaj to będzie taka parka moja. Samczyk jest z tego roku, ciemny. Na tą parkę się chciałbym nastawić. O, o tutaj. Zobaczymy, jakie młode wyjdą. Pokażcie się. Nie chcę się pokazywać. O. Wczoraj gołąbki miały podane krople na kark. Razem z żoną żeśmy kropili wszystkie. U dwieście to Lisana standardowo. One były wcześniej już kropione, ale no, yy, zostały wykąpane przez, pomyl ten, przez pomyłkę i, i trzeba było jeszcze raz zakropić. Także już teraz zakropiliśmy. W niedzielę miały kąpiel, bo było cieplej na dworze, no to mówię tak. I zakropiliśmy to lisanem, nie? I to jest ta parka moja druga. Druga pareczka motylków. O. Dobra, poleciały. Zapiemy teraz trzecią parkę motylków. O. I tu jest moja trzecia parka. Pokażcie się. Trzecia parka motyli. A ten następny rok. Oj! To jest żywe te gołąbki. Pokaż się. I to jest moja najlepsza parka. Jak dla mnie. Samczyk, który miał być samiczką.
I tu samiczka jest do niego, żółta. Pokaż się. Jest mniejszy od niej. O. Mówię, on był samiczka pewna, nie? A to się okazał samczyk. Nie chcę się pokazać, chodźcie. Ta samiczka żółta jest z tego roku. Z tego roku. I ona jest po tamtej pierwszej samiczce z pierwszego filmiku. I to jest samczyk do niej. One same się w gołębniku sparzyły, bo on też miał mieć inną samicę. Tamtą drugą samiczkę z tego drugiego filmiku. Ale to wyszło tak jak wyszło tutaj. Same się na gołębniku mi sparzyły. Tamta nie chciała iść w parę z nim. To dostała tą, dostał tą samiczkę, znaczy sam się sparzył. O, i tak zostanie. Ona główka malutka, on główka malutka. Ona troszkę gorszy dzióbek. On ładniejszy. Najładniejszy z moich samczyków jest on. Jest najmniejszy. I to będzie ta parka. Też się na nią nastawiam. Takie dwie pareczki. Te moje. Lubię gołąbki krótkie, jest przy nich trochę pracy, ale warto, warto poświęcić czas dla nich. Fajnie, że się sparzyły same, nie muszę ich zamykać. Tak, tutaj się to było. Ona jest mniejsza od niego. Już zaraz wyjdziecie. Dobra. Łapię następną parkę, chciałem wam pokazać. Czwarta moja para krótkich na, na przyszły rok. E, to jest e, krymki żółte. Tu jest samczyk. Tak z bliska się prezentuje. Są gołąbki zakupo-, zakupione w tym roku od kolegi Tomka. Jak zaczynałem hodowlę, powiem wam, że zawsze chciałem mieć krymki białostockie. Jest to moja ulubiona rasa. Zawsze, bo pamiętam kiedyś, jak jeszcze wujek świętej pamięci żył, to też, czy dziadek, to były krymki białostockie i to dużo, czerwone, czarne, żółte.
I w tym roku ciężko mi było znaleźć krymki, bo nie ukrywam, że ja na O L X nie kupuję gołąbków, chyba że naprawdę znam hodowcę i wiem, spod jakiego niku sprzedaję na O L X-ie albo coś, ale tak to, to ja nie, nie kupuję. I u nas na targu w Stargardzie czy tam w Szczecinie, no to nie ma, nie ma takich gołąbków, nie spotkałem się. Tu jest samczyk i tu jest, o, to jest samiczka. To jest samiczka, bardzo miłe gołąbki, jest jakie one. To jest samiczka. O, ostrość się trochę, ostrość, o. I to jest ta parka. O. Pozdrawiam kolegę Tomka. Jak ogląda, to na pewno wie. On pozna swoje gołąbki. Jestem mega zadowolony z tych gołąbków. Powiem wam, że gołąbki zdrowiutkie, żywe. O, samiczka uciekła. No jestem ponownie. E, wyczerpała mi się bateria, przepraszam was. Także kontynuując o tych krymkach, mówię, tu jest samczyk. Samczyk. I to mówię, że na tych czterech parach, mówię, będę opierał swoją hodowlę w przyszłym roku. Jeżeli chodzi o krótkie gołębie, to jest samiczka gdzieś, gdzie ona jest samiczka? Pokażcie. A jest. Ona tutaj coś kombinuje chyba. Jest samiczka. Oj, chodź. A. Nie dość, że bardzo mi się podobają to miłe gołąbki i zdrowe to przede wszystkim. A coś kombinuje, chyba będzie może jajka składać. Dobra, nie będę jej płoszył. Także mówię, tu na krótkie w przyszłym roku. Tu jest większość tych motylki, o motylków tutaj. Samiczka. Jeszcze zostało mi chyba cztery czy pięć motylków. cztery czy pięć motylków. Jak się może dopasuje, będą jakieś samczyki, to stanie. Tak jak mówiłem wcześniej, już przygotowana dla nich kolacja wigilijna, bo dzisiaj jestem pierwszy i ostatni raz u nich. O, tak to wygląda. Zaraz im podam jedzonko i wodę z witaminami.
A ode mnie i mojej żony i córci, tu, którzy razem tworzymy ten kanał, chcieli Wam byśmy życzyć dużo zdrówka i uśmiechu i zaprosić na nasze kolejne filmy na naszym kanale. Gołąbki huczą, latają, szukają półek, bo to już zaraz będą jajka składane, pewnie znowu. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, co najlepsze. Pozdrawiamy i do zobaczenia na kolejnych filmikach. Trzymajcie się cieplutko.